Cześć, siemanko, z tej strony FighterVIP, witam was znowu w Kingdom. W Kingdom Classic, przypominam. E, co się okazało? Okazało się pod koniec poprzedniego odcinka, jak już skończyłem nagrywać, kliknąłem Escape i proszę, jednak są opcje, matko bosko, kochano. Kochano, więc będzie fajnie, bo mogę sobie pozmieniać. Widzicie, ile jest języków! Idziemy w angielski oczywiście. Nie jestem, nie jestem, nie jestem zwariowanym człowiekiem, by po hiszpańsku teraz to wszystko... w to wszystko tutaj grać. No i kontynuujemy w miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy. Robi się noc, więc teraz może być chwila grozy. Ale ja się nie boję, ja się nie boję, bo mamy tutaj już porządny obóz z kowalem, z łucznikami, z obywatelami, z podatkami i ogólnie super hiper jest wszystko. Dlatego ja się nie boję, tylko czekam, aż się ta noc skończy i będziemy mogli kontynuować eksplorację dalszą naszego, e, naszego, no ogólnie lasu, tak? Stumilowego. Stumilowego lasu, może spotkamy Kubusia Puch- Puchatka. Byłoby fajnie. Ktoś tu nas atakuje, a łucznika nie ma! Halo, panie łucznik! Panie łucznik! Czemu dwóch tu stoi? O, no, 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 no. No i pan nam gość! Dawaj mano, mamonę za niego! Bandyta. A już mówiłem, że się nie boję. Masz hajs. Kurde. Ależ mnie, ale żeście mnie wkurzyli teraz tym. Więcej łuczników potrzebujemy jednak. Więcej. Brać się do broni. Dobra, czterech łuczników, teraz już nam nic nie powinno być straszne. E, nie, nie chcę drugiego hammera, bo sobie po tym, że kupię hammera, jak nie będę miał e, za co budować. Mm. Kurczę, no i to trzeba teraz naprawić, no. Hammer, buduj. W sensie ten, Stefan, tak? Czy Henry? Henry to był łucznik chyba. No chociaż tych Henrych to teraz się narobiło, że ty jest powodzenia z poznaniem, który to który. Dobra. A, zasejwuję w ogóle. A nie. Nieważne. Dobra, wracamy. Zasejwo- Chciałem wtedy zasejwować, żeby po prostu jakbym zginął, to mógł tutaj wrócić, ale to chyba nie tak działa, chyba nie tak działa, po prostu to jest save na, na ten czas, póki ja nie gram w tę grę już. Yy, ale no tak zasejwować, żeby potem wrócić, jakby mi się coś stało albo popełnił błąd, to to nie, to raczej to tak nie działa niestety. Jest, nie włącza się, dobrze, mogę przejść.
O! Panie Arab! Co pan tu robi? Oczywiście mnie nie stać, więc do widzenia. Ale z chęcią bym kupił tego wielbłąda. Coś, coś mi mówi, że chcę tego wielbłąda. Nie wiem co, ale... Coś mi po prostu mówi. Nie, nie będę kupował żadnych monumentów teraz. Jestem... Jestem za biedna teraz. Manicure powinnam kupować, a nie jakieś... A nie jakieś te... Dobra, wiecie co? Ja wracam chyba. Albo nie, idę eksplorować dalej. Oni sobie poradzą chyba. Mam nadzieję, że ja sobie poradzę w ogóle. O, witajcie, dobrzy ludzie. Dobra pani, ja powróżyć. Czy tam piękna pani, już nie pamiętam jak to było. Co, koniec jest? Czyżby koniec eksploracji? Czyli to nie są nieograniczone mapy. Dobra, ale wiecie co, mnie to jakoś specjalnie nie ten. No, sprintuj! Czemu nie możesz sprintować? No sprintuj! No nie, już po mnie. Nie, nie bierz mi mamony, zostaw pieniądze! Dobra, idź ze mną. Idź ze mną. O! Dobra. Jest, dobra, mogę przejść. Kurczę. Dałem mu kasę, mam nadzieję, że żywy w ogóle dojdzie do nas. W sensie... Nieokradziony. E, dobra, niech już ma tego złociszcza. Mam nadzieję, że go żaden brzydal tam już nie okradnie po drodze. A przede wszystkim, skoro już mówię o nadziei... Brzydale! Nie! Nie! No. Eee, proszę państwa, wracamy do punktu wyjścia, ale już tutaj chwilę porobiłem, już odbudowałem kilka rzeczy. Na szczęście znalazłem skarb. To jest to, czego, na co nie trafiliśmy w poprzednim zapisie. Więc to jest znak, że teraz będzie, będzie lepiej nam się żyło po prostu i w ogóle, i w ogóle dobra zmiana. No i mamy niebieską sukienkę teraz, więc taki jakby bardziej ten, jakby to nazwać? No taki jakby bardziej e, royal, no jak to nazwać można, no. O co mi chodzi? Nie wiem. Szlachecki, o, no co, może coś takiego, że bardziej szlachecki taki. Ten y, kolor się wydaje mi. Przynajmniej. Dobra, mamy dwóch, myślę, że trzech, ale myślę, że jeszcze dodatkowy jeden, czy dodatkowych dwóch. No, bym się nie obraził. Bym się nie obraził, jakbyśmy mieli jeszcze tych dwóch. Dobra, chodźcie panowie. Mam nadzieję, że dojdziecie zdrowi i żywi, bo ja was tutaj zamiaru eskortować nie ma, nie mam. No jestem zbyt piękna, żeby eskortować was i z, za was się tłuc. Po twarzach. E, proszę jeszcze łuczników dwóch. I możemy, i możemy przystępować do oczekiwania na następny dzień. O nie! Bandyta! Szybko, no chodźcie tu! No chodźcie, co wy tutaj wszyscy siedzicie? Łucznicy.
Szybkie są bandyty. Bandyteły. No strzelaj w niego, no! No co ty robisz? No kto cię zatrudnił w ogóle? Żałuję. Będziesz miał to w C V. Zobaczysz. No dobrze, że się noc skończyła, bo naprawdę z takim łucznikiem to szkoda, aż szkoda szczępić ryja. Dobra. Dobra, nie zniszczył do końca, więc widzę, że on jest w stanie to naprawić, nasz hammer. Więc naprawdę nieźle. Dałaś mi podatki. I rozbudowujemy sobie ognisko. Bo stać nas i będzie fajniej. No i od razu lepiej. I myślę, że będziemy... Teraz ogólnie nasza stopa życiowa, w sensie no, nasze życie polepszy się, prawda? Przynajmniej mi się tak wydaje. Dobra, jadę na podróż, bo nie ma co tutaj siedzieć. Bierz pieniądze i chodź do nas. Bierz pieniądze i chodź do nas. No nie! Znowu ten Arab, a ja znowu pieniędzy nie mam. Trudno. Załatwię to kiedyś. Patrzcie, jakie to jest piękne. W ogóle teraz nam się tak pięknie powodzi. Muszę wam powiedzieć. Mamy dwóch hammerów. Mamy już chyba z czterech czy nawet pięciu łuczników. E, mamy tutaj wzmocniony, wzmocniony mur. Mur. <laughs> E, mamy tutaj co jeszcze? Oczywiście rozbudowane ognisko. Tutaj już mamy wreszcie łucznika strażnika. Bo wcześniej to było tak, że oni e, ogólnie oni sobie łażą tak, gdzie chcą. A tutaj mamy tego jednego łucznika, który jest na straży, widzicie, zabił bandytę. Świetna inwestycja kolejna. E, e, I tutaj też oczywiście jest. Więc fajnie, inni sobie łażą i zabijają króliki, z których ja mam potem złoto. A ci tutaj faktycznie stoją na straży i pilnują, bo tamci to tak... E, tylko przy okazji zabijali e, tych bandytów. A teraz widzicie, naprawdę dobrze nam się powodzi i dobrze jest, kiedy królewna jeździ z całym, z całą sakwą pieniędzy, to wtedy nie zabiją jej tak jak, no jak zabijają, więc jak eksplorować to tylko z, z całą sakwą złota. Co się tu dzieje? O, podatki. Hajseł. E, dobra, ogniska nie zamierzam rozbudowywać, bo tak w sumie szczerze powiedziawszy to nie wiem co, co mi to daje. Na razie to tylko wygląd widzę i nic więcej. Rozbudujcie mi proszę jeszcze tylko to. O nie! Ja wiem, o co chodzi. Jak rozbudowywuję ścianę... A nie, dobra, to nie jest takie wysokie. Bo już myślałem, że będę musiał też rozbudować tę wieżę, z której łucznicy tutaj e, ochraniają nas. A całe szczęście nie. Dobra, więc idę. E, macie jakiś hajs dla mnie na drogę? O, widzicie, ile łucznicy dają pieniędzy? No to jest właśnie... To jest właśnie piękne. W tym wszystkim. Dobra, ja panom podziękuję. Ja chciałbym kupić osła, bo już mnie stać, swag.
Jest tutaj gdzieś osioł do kupienia. Osioł jest! Arab! Stój! Aj! Dawaj. I co? <gasps> Ja wiem, co to jest chyba. To jest chyba człowiek, yy, u którego możemy kupować rzeczy. I teraz nam się może coś nowego odblokuje. Bo mamy tylko łucznika i hammera. A teraz może nam się odblokuje coś jeszcze. Fajnie by było, jakby szybciej poszedł może trochę, albo... Albo ogólnie przeżył. Ile mam pieniędzy? A dobra, całkiem sporo, więc nie boję się śmierci. <laughs> Jak to pięknie brzmi. Dobra, zobaczymy dalej, co tam mamy jeszcze. Eee, no nic, nic ciekawego. Dobra, wiecie co? Pójdę i będę rozbudowywał dalej. Bo jeszcze nie jesteśmy tak dziani, żeby eksplorować. Właśnie to jest ciekawe, bo zazwyczaj na początku się eksploruje, z czegoś się zdobywa kasę, a potem dopiero możesz sobie zrobić osiadły tryb życia, że tak powiem. A to jest na odwrót. Tutaj najpierw siedzisz na tyłku, że tak powiem kolokwialnie, i zbierasz hajs, a potem dopiero możesz sobie pozwolić na podróże. To jest dość ciekawa sprawa. Dobra, mamy dwóch kolejnych ludzików. Fajnie, taka z nas rodzinka będzie duża. A więc tutaj Zenon idzie nam sprzedawać jakieś kolejne towary. I wychodzimy z lasu, proszę państwa. No dałbym wam hajs, ale nie potrzebuję was póki co. Mamy na razie nadmiar ludzi. Znaczy nadmiar, no. Po prostu mamy więcej ludzi niż niż... Yy, niż... Yy, zajętych stanowisk, tak? Tak? Tak. Mamy bezrobocie póki co. Dobra, hamerzy tutaj czekajcie. Eee, ja bym kupił łuczników, ale chcę zobaczyć, co nam zaoferuje Zenon nowego. Niech on już dojdzie bezpiecznie do domu. O, o, my money. O, glorious. Glorious feeling. A dobra, możemy sobie pozwolić na jednego łucznika więcej. Ta, a potem Zenon nam tutaj zbuduje kolejne stoisko i się okaże, że nie mamy y, ludzi, żeby kupić nowe rzeczy. Dobra, Zenon, chodź szybciej, bo już jest noc. W samą porę doszedłeś tutaj do, do naszego miasta. No i co? Ten, w ogóle ten osioł to jakby miał jakieś słuchawki wygląda. Co się dzieje? Ojej! Dwóch bandytów! O, widzicie, jaką mamy dobrą ochronę security? Ej, no co to było, Zenon? Gdzie ty idziesz? Zostawił nam jakiś towar. Ale nie mam pojęcia jaki. Coś ty nam tu zostawił.
Um? Nie macie dla mnie hajsu? No szkoda. Dobra, nie ogarniam kompletnie, o co mu chodziło. Łucznicy! Bierzcie. Jest i mamy podatki. Jej, money, mamona. Patrzcie, ile fortuna normalnie. Takiego hajsu to dawno nikt nie miał. Ehm, dobra. Albo nie, dawać mi hajs. Daj, daj mi to. Dzięki, Hammer. Eee, ja jednak wolę rozbudować tę stronę, bo jakoś ta mi się wydaje bardziej podejrzana. Tak, teraz pewnie tutaj dwóch łuczników będzie mogło siedzieć, ale to mi jakoś specjalnie nie przeszkadza, że będę musiał poświęcić dwóch, którzy by na mnie zarabiali, po to, żeby tutaj chronili nas. Bardziej. Jakoś mi to nie przeszkadza. Dobra, hajs. Dziękuję. A w ogóle co my mamy po tej stronie, jestem ciekaw. Bo niby stąd przyszedłem, ale jakoś nie zwróciłem uwagi specjalnej. Czy tutaj można by było coś zagospodarować? Chyba nie, dobra, nie chcę tam iść. I w ogóle chyba kończy nam się czas, więc ym, kończymy odcinek. I widzimy się w kolejnym. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.